Na dzień dzisiejszy sytuacja u Andrzeja jest bardzo trudna, bardzo niepokojąca dla nas wszystkich, ponieważ no, został, jak wszyscy już wiemy, skazany na sześć miesięcy celi karnej. Też jest brak, brak korespondencji od niego w ostatnim czasie. Z wielkim trudem do niego dochodzi adwokat i z tego powodu no, my nie wiemy do końca, co tam się odbywa i nie możemy monitorować jego sytuację. Wiemy, że nie dostaje leki od, od serca, które są jemu potrzebne na co dzień. Budzi to wielki niepokój u nas wszystkich. No i tutaj przychodzimy, mówimy o tym, nagłaśniamy. To jedyny sposób bronić Andrzeja. Władza zawsze, zawsze najbardziej gnębi osoby mocne, osoby z postawą, osoby, które się nie uginają. Taką osobą jest Andrzej, ma swoje poglądy i ich nie zmienia, jest wierny im, za to siedzi, za to dostał taki, tak ogromny wyrok i władza po prostu się mści na nim za to.